Drodzy Państwo, dzisiaj jest siódmy dzień realizacji programu pięćset plus w praktyce. Programu, który ma kilka zadań. Po pierwsze, ma na celu pomoc polskim rodzinom, zmniejszeniu ubóstwa polskich rodzin, ale również ma na celu poprawę sytuacji demograficznej Polski. Sytuacja demograficzna Polski przedstawiona przez fachowców jest bardzo, bardzo pesymistyczna. To znaczy więcej w tej chwili Polaków niestety umiera niż się rodzi. Według raportu Najwyższej Izby Kontroli wskaźnik, współczynnik urodzeń powinien wynosić dwa i jedna dziesiąta dla potrzeb zastępowalności pokoleń, natomiast wynosi on jeden przecinek trzydzieści trzy dziecka na jedną kobietę w wieku rozrodczym. To powoduje, że w dwa tysiące szóstym roku, w dwa tysiące sześćdziesiątym roku, gdyby taki stan się utrzymał, to liczba Polaków zmniejszyłaby się z trzydziestu ośmiu i pół miliona do trzydziestu dwóch milionów. I to spowodowałoby, czy mogłoby spowodować zapaść demograficzną do takiego stopnia, że mógłby być bardzo nadwyrężony system emerytalny. Jak Państwo wiecie, jest to system reparty-, repartycy-, repartycyjny, to znaczy, że obecnie pokolenie pracujących pracuje na emerytury obecnych emerytów. I teraz kilka liczb. Na program w całej Polsce przeznaczono dwadzieścia dwa miliardy złotych, a dla przykładu u nas w województwie miliard sto, y, milionów złotych. Programem ma być objętych około dwa miliony siedemset rodzin, trzy miliony siedemset dzieci. Z programu tutaj...
Ja coś panu powiem, też gruzi piórek dadzą sobie rady.
Tak, tato.
Oni się znają dobrze.
A gdzie tato pracuje? Ani?
Pracował w Stomilu, był głównym informatykiem na wszystkie gubiery, ale go bardzo źle potraktował.
Nie trzeba takie, takie zdjęcie, to to dziecko sobie.
Anula! Anula, ty wiesz, co ty masz? No. Tak.
Pani redaktor.
Ojej, jej.
Dzie- dzieci w całej Polsce by chciały mieć.
Ojej, jej, Anusia.
Tutaj u nas w Dębicy szacuje się, że może skorzystać około trzy i pół tysiąca rodzin i na ten rok szacuje się, że trzeba będzie przeznaczyć na program około dwadzieścia milionów złotych. W przyszłym roku, ponieważ on już będzie od pierwszego stycznia, może być to kwota niezbędna w wysokości około trzydziestu milionów złotych, co by równało się mniej więcej z budżetem gminy Czarna, tak dla porównania. Czyli proszę zobaczyć, proszę zauważyć, jak, jaki to jest rząd wielkości.
Drodzy Państwo, oprócz tego, że ma być to czynnik demograficzny i bardzo liczymy na to, że spowoduje zwiększoną dzietność, to ma też poprawić sytuację materialną rodzin. Jak wiemy, około siedem i cztery dziesiąte procent Polaków żyje na granicy ubóstwa. Jest to bardzo duży odsetek. Więc ta pomoc w ramach programu Rodzina Pierwsza pięćset plus, w ramach tego świadczenia wychowawczego ma również przyczynić się do zmniejszenia ubóstwa wśród polskich rodzin.
Na najbliższym spotkaniu, które będzie zorganizowane w Urzędzie Miejskim z dyrektorami szkół i przedszkoli, również planuję przeprowadzić rozmowę, żeby dyrektorzy szkół, pedagodzy, nauczyciele też zwracali uwagę, jeżeli będą widzieli, że są jakieś niedostatki w rodzinie, czy dziecko jest na przykład no, nieodpowiednio ubrane do pory roku, żeby nam też zwracali, wtedy będziemy interweniować i będziemy tą pomoc finansową ograniczać na rzecz pomocy materialnej, na rzecz pomocy, będziemy robić zakupy w sklepach lub w marketach, będziemy opłacać jakieś zajęcia temu dziecku. Te pieniążki wtedy tej rodzinie ograniczymy finansowe. Są jakieś pytania do mnie? Wnioski są dostępne, czekamy na klientów, czekamy, żeby składali. Myślę, że w Dębicy już połowa wniosków jest przyjęta, bo planujemy, że około trzech tysięcy rodzin będzie korzystało ze świadczenia pięćset plus.
Dzień dobry. Proszę Państwa, na stronach Ministerstwa Rodziny, Polityki Społecznej, Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej są na bieżąco informacje i raporty na temat składania liczby wniosków, na temat uwag jakichś,
Najtrudniejsze pytania.
najtrudniejsze pytania, odpowiedzi i na bieżąco ten program, jeśli by w którymś miejscu nie zadziałał, będzie korygowany również w przyszłości. Ja chciałem powiedzieć tylko tyle, że to był jeden z, ze sztandarowych programów o, zapowiedzianych w kampanii wyborczej przez panią premier Beatę Szydło i że pani już złożyła. Jedno z drugim nie...
Miłego dnia życzymy. Do widzenia.
Jak się tak popatrzy, to jest trochę tych wózków tutaj. Była trójka, to dalej.
Nie, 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 bo od drugiego nie trzeba, się nie.